No, czemu jest jasno?
Lol.
O, tutaj chyba.
近づいてきます。
No. Ktoś inny był zdziwiony.
どうしましょう。挟まれた。大丈夫ですか？いきなり猛烈ですね。ヤッホー、最高だぜ。いすず殿って結構肝据わってますよね。ゆっくり前へ。発射用意。西住殿、やりましたね。発射用意。発射。
Fuck!
Ej. No. Ła! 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 Patty!
Co ty tam robisz?
Patty, ja się boję ruszyć, weź mi strzelaj. <laughs>
Coś ci zrobiła?
No zrzucili mnie.
O Boże.
Czekaj.
Teraz moim sens.
No prawie! No i shit. I lecę. I lecę. <laughs> No co ty podszedłeś do nich? Nie powiesz.
Co ty tam?
Ej, on się potknął normalnie.
No. I wychodzi na to, że najbardziej nieogarnięta osoba podejmuje decyzję. Podejmuje decyzję. To jest właśnie najlepsze w tej sytuacji.
A kto to jest najbardziej nieogarnięty w takim razie?
Ja.
W sumie racja, ty.
Ja to bym sobie ogólnie zagrała kanistrę.
W sensie poszukiwacza?
Jest.
Wow.
No może.
Ale mówisz, że kontry nie chcesz, a to jest jak kontra.
No w teorii.
Kontry nie chcę, chcę poszukiwacza.
No to w teorii to samo.
Okej. <laughs> Bez wniku, że poszukiwacz to zaawansowana kontra, <laughs> ale nieważne.
Właśnie.
Cicho tam.
Whatever.
Cichciać mi, o.
Ta kobieca logika, ja tu chyba nie przeżyję.
Cichciaj mi tu.
Ci chciej?
Jakby coś, to się na razie proszę nie bulwersować, bo na razie jest postawiona tylko po to, żeby postawić, żeby sobie Elisę zaklepać. I teraz będę dopiero patrzeć.
Mhm.
Jak zgaduję, lodowy potok stawiasz?
Se wejdź i se sprawdź.
Pewnie nie. <laughs>
Pam, param, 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 baram, baram, baram. Pobierz dodatkową kampanię. What?
Aha.
What the fuck? Campaign name C2.
What the fuck? W parafii to można grać w parku? Naprawdę?
Parku?
No można tam.
Ty, ja tego nie grałam.
What the fuck?
Co próbujemy?
Czekaj, bo widzę, że ma problemy emocjonalne.
Patty, Patty, pobierz dodatkową kampanię Left 4 Dead Campaign Name C2 autorstwa Valve.
Żubery.
What the fuck? Coś chyba nie pykło.
Ej, dalej mam to.
Wywala go, no nie mogę.
Serio, mam to.
To postaw poszukiwacza parafię.
Którą parafię?
Park, bo chcę zobaczyć.
Który to był teraz poszukiwacz?
Jest kanistrem.
Oczywiście.
Przetrwa... No, ale u mnie to pani Juno jest.
Ble. Klikaj dalej.
Juno. Żuber. Stawiam, że masz jej plakat też nad łóżkiem, ale...
Nie.
Nie, on ma jej cycki pod twarzą, to wystarczy.
Jeszcze nie?
Co?
Aha.
Kampania CMD Campaign. What the fuck?
Ach, ty, żuber, wszystko potrafisz zniszczyć.
Centrum zaraz. Aha, nie mogę nawet przyłączyć rozdziału. Co się stało?
What's going on?
What's going on? Hey, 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 hey. I say, hey, what's going on? Komuś się tu spadło ze schodów i to ostro.
Nie ma. Nie będziesz się macać.
Coś nie działa, ej. Coś nie działa.
O!
<laughs> TP. No ten.
Zdążyłam screeny zrobić.
Mam to nagrane.
Patrz, drzwi otwarte.
Ja je otworzyłam, przepraszam.
Okej.
Dobra, jest screen. <laughs>
Nie skomentuję tego.
Ty. Dobra, niech tak zostanie.
Trudne sprawy.
Raja moja taktyka.
Zobaczymy, kogo ci wylosuję.
<laughs>
Może ci wylosuję Nika. Albo coacha, byłoby
Na pewno.
Oficjalny dedek?
fajnie.
Oficjalny dedek. Dobra. Wiecie, co się robi, jak kiotka się wita, prawda?
Nie.
Siedzi się cicho?
Siedzi się cicho i się psuje gitarę. Patty, Patty.
Szybko włączaj tą grę!
Tam.
Szybko, dawaj raiya! Żuber.
Co?
Nic.
To ja tu będę snajperem. <laughs>
Mhm.
Tak się nie uda.
Dobra. Czy można wszystkich prosić o chwilę ciszy?
Tak.
Tylko niech mi się odlaguje gra. Mam 0 FPS-ów.
It's impossible. Om niom niom.
Dobra.
Om niom. <laughs> Om niom niom niom.
Żuber w łeb.
Zamknięcie się? Dziękuję.
<laughs>
<laughs>
Przepraszam, nie mogłem się powstrzymać.
Już mogę? Dzisiaj może.
Oplułem monitor. Dobra, mów.
Siemacie ludziska, w kolejnym odcinku zagramy w Left 4 Dead 2. Jest! Zdążyłam!
Ja mam latające bronie, lol. Wow, jak wy żeście to dorzucili?
<laughs>
What the?
Jeszcze adrenalina. Zażyj i weź.
Tak? Dobra, ja się częstuję. Dobra, można iść.
Ej, patrzcie, gdzie jestem!
Lol.
Patrzcie, gdzie jestem!
<laughs> Niech się tym tam znalazłaś.
Pod wodą. Bo mi statek przyciął.
Okej.
Znowu. Ja to mam.
Kto umarł na brzegu?
Paszala. <laughs> Jak to? Jak to możliwe?
Zaliczyło cię jako ocalałą, lol.
Lol.
<laughs>
Coś się dzieje.